Cześć, dziś trochę poważniejszy temat. Ostatnio coraz więcej tych poważnych tematów. Słuchajcie, mam wrażenie takie, że, um, że czasami jak się coś dzieje źle w życiu człowieka, to wszystkie te negatywne sytuacje się kumulują i po prostu jest taki zmasowany atak. Z kolei jak się dzieje dobrze, to też wszystko się dzieje dobrze. Wiecie, jak to jest, albo bardzo dobrze, albo bardzo źle, mam takie wrażenie. No i ostatnich kilka dni akurat trochę słabiej się czułam psychicznie. Nic złego się absolutnie nie działo, ale wiecie, jak to jest, po prostu no człowiek może mieć dołki. I właśnie dziś postanowiłam sobie, że nie dam się i że przecież nie mam żadnych powodów, żeby mieć zły humor. No i wsiadłam na skuter i pojechałam na plażę. Pojechałam w zupełnie inne miejsce, gdzie jeszcze nie byłam. No i widziałam na zdjęciach, że ta plaża wygląda bardzo ładnie i tam to nie jest takie miejsce, do którego jeżdżą turyści w ogóle. A więc pomyślałam sobie, że o fajnie, nagram odcinek albo na temat wegetarianizmu, a to znaczy konkretnie moich doświadczeń z wegetarianizmem, dlaczego akurat przeszłam na ten rodzaj diety, albo że nagram odcinek o tym, jak poznać nowych ludzi na Bali, a, albo ogólnie za granicą, chociaż ciężko to zgeneralizować. No więc jechałam z takim pozytywnym nastawieniem i już dojechałam do takiej małej uliczki i, i jadąc tą małą uliczką widziałam już e, plażę, więc zobaczyłam, widziałam już ocean, widziałam plażę. No i byłam już naprawdę bardzo blisko. Na tej ulicy w zasadzie nie było ani jednego samochodu, nie było ani jednego motocyklisty i e, sama droga była okej. Ona była piaskowa, to znaczy żwirowa, o może tak. Nie, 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 nie do końca sam żwir, ale to nie była droga utwardzona. No i jechałam sobie, ja zazwyczaj nie jeżdżę zbyt szybko, naprawdę rzadko mi się zdarza jechać szybko. Jechałam około czterdziestu na godzinę, bo jeszcze akurat spojrzałam na motocykl, na moją deskę rozdzielczą i w pewnym momencie, w zasadzie w dosłownie ostatniej chwili, kiedy już pode mną było wzniesienie, zobaczyłam, że ktoś usypał z tego samego materiału, z którego była wykonana ta droga. Ktoś usypał, bo to, to nie była utwardzona droga, tego leżącego policjanta, wyobraźcie sobie. I to był jeden z bardziej przerażających momentów w moim życiu, bo zobaczyłam naprawdę bardzo wysoką górkę w momencie, kiedy już na nią wjeżdżałam. Ona była wykonana, ja żałuję, że nie zrobiłam zdjęcia, bo to jest po prostu niewyobrażalne. Ktoś usypał e, z tego samego materiału, obsypał takimi kamyczkami, żwirem wyżłobienie, które docelowo ma służyć temu, żeby ludzie zwalniali i chodzi o to, żeby zobaczyć to coś i w normalnych państwach, przepraszam, że mówię w normalnych państwach, ale to, w jaki sposób tutaj są zbudowane drogi, to jest po prostu jakaś masakra. W normalnych państwach e, ci leżący policjanci są pomalowani innym kolorem, albo są oklejone te wybrzuszenia takimi paskami specjalnymi, albo chociaż jest jakiś znak, cokolwiek. A tutaj nagle ktoś po prostu tak z dupy sobie to usypał. No i ja to zobaczyłam, jak, e, jak już na to wjechałam. Dałam po hamulcach, ale wiecie, na nic to się nie zdało. Mój skuter wyleciał w powietrze i wydawało mi się, że ta chwila trwała o, o wiele dłużej niż ona w rzeczywistości, w rzeczywistości trwała, ale nie miałam kom- Ale nie miałam kompletnie już wpływu na to, co się dzieje z moim ciałem, na to, co się dzieje z motorem. Dzięki Bogu nie jechałam zbyt szybko, ale i tak straciłam całkowicie panowanie nad, nad skuterem. I e, tak no, z tego momentu, co pamiętam, to tylko to, że widziałam już, jak mój skuter upada i zastanawiałam się tylko, czy puścić się kierownicy, czy się nie puścić. No i w sumie puściłam się, bo w tym momencie, no naprawdę to trwało ułamki sekundy, ale mi się wydawało, że to było... Ała, właśnie dotknęłam rany. Wydawało mi się, że to trwało wiele dłużej, więc jeszcze miałam <laughs> chwilę, żeby się zastanowić nad tym, co zrobić, więc stwierdziłam, że puszczam kierownicę, bo bałam się, że sobie nogi połamię, bo już po prostu oczami wyobraźni widziałam, jak skuter mnie przygniata, więc pomyślałam, że lepiej będzie wylecieć z tego skutera. No i upadłam na ziemię i początkowo to w ogóle myślałam, że nic mi się nie stało, bo nie, całe szczęście nie poleciałam po ziemi, to znaczy upadłam na ziemię, uderzyłam i stop. Więc nie przejechałam za bardzo po tym, to nawet nie jest ulica, nie, prze, nie przejechałam po tej ulicy. No i myślałam, że nic mi się wielkiego nie stało, bo nie widziałam krwi. Zobaczyłam, że mam dziurę na spodniach, ale bałam się odsłonić spodnie, bo nie wiedziałam, co tam zobaczę. No i zaczęłam czuć ból na moich rękach. No więc tak to wygląda. Ach, właśnie widzę kawałek mięsa. Ach. A, wybaczcie, ale to wszystko się zdarzyło jakiś, e, jakąś niecałą godzinę temu w zasadzie. E, no i bałam się odsłonić tą nogawkę. Odsłoniłam w końcu, nie widziałam krwi, ale wiedziałam, że to wcale nie musi nic oznaczać, bo czasem jest tak, że jak się zadrze skórę, to ta krew napływa dopiero później. I zobaczyłam, że rzeczywiście nie mam skóry na kolanie. Zobaczyłam też, że mam zdarte kostki na stopach. I zdarłam sobie paznokieć na stopie, ale całe szczęście nie tak, że on mi się oderwał, tylko po prostu tak jakbym zjechała jak, jakoś hardkorowo pilnikiem. No i <laughs> w tym momencie po prostu jak zdałam sobie sprawę z tego, co się stało, to po prostu dopadł mnie taki strach, że wy sobie po prostu tego nie wyobrażacie. I chwilę po tym, jak to wszystko się stało, to ja, ja stałam, obok mnie leżał e, skuter. Chwilę po tym, jak to się stało, to jechał taki, nadjechał taki pan, jakiś rolnik po prostu. E, Rolnik, ponieważ widziałam, że miał sierp e, i miał taki duży worek z, nie wiem, czy to było, czy to był ryż, czy co to było. No i ten pan do mnie podszedł i stwierdził, że, znaczy no chciał pomóc oczywiście, więc tam zaczął się dopytywać, co się stało, czy wszystko w porządku i um, był no, bardzo miło z jego strony, ponieważ chciał mi pomóc. E, no, nie, nie mogliśmy się do końca dogadać, dlatego że ja mówiłam po angielsku, pan mówił po, e, w języku lokalnym, ale było widać, że chce pomóc, podniósł mi, podniósł mi skuter.
Um, jakoś tam w miarę się dogadałam na takiej zasadzie, że spytałam się, czy wie, gdzie jest apteka, bo apteka w, w języku Bahasa to jest apotek, więc to akurat zapamiętałam, bo to jest dosyć łatwe słowo. No i pan um, powiedział mi, że muszę pojechać w drugą stronę, gdzieś tam skręcić e, i to było dosyć zabawne, ponieważ ja nie rozumiałam, co on mówi, on nie rozumiał, co ja mówię, ale jakimś cudem się dogadaliśmy. W sensie naprawdę wiedziałam, co się stało. E, to znaczy, co mówi. E, I dopadła mnie złość, wiecie, jak ja zobaczyłam tą górkę usypaną, bo jak można w ogóle coś takiego ustawiać na drodze i w ogóle tego nie oznaczyć? To jest po prostu niesamowite. Dobrze, że ja chociaż jeżdżę jakoś tak w miarę bezpiecznie i nie jeżdżę zbyt szybko, bo gdybym jechała szybciej, to mogłabym sobie rozbić głowę, mogłabym sobie, no nie wiem, naprawdę mogłoby się stać coś strasznego. Wystarczyłoby, że upadłabym na większy kamień i miałabym dziurę. Um, I nagrywam ten odcinek po to, żeby wam uzmysłowić, to znaczy nie po to, żeby wam uzmysłowić, nagrywam ten odcinek ku przestrodze, ponieważ ja akurat jechałam poprawnie, nie złamałam żadnych przepisów, a i tak coś takiego mi się stało. I chciałam wam tylko zaznaczyć, że jeżeli nie byliście nigdy w Azji Południowo-Wschodniej, nie tylko w Azji Południowo-Wschodniej, bo przypuszczam, że takie rzeczy dzieją się też w innych rejonach, ale ja akurat znam bardziej te okolice. Jeżeli jesteście w takich miejscach, to to, że wy jeździcie z głową, to nie oznacza, że nic wam się nie stanie. I jest tak, że nie z waszej winy, tylko z winy tego, co się dzieje dookoła, może wam się zdać, może wam się zdarzyć krzywda. I to, że macie do, oczy dookoła głowy, to jest super, ale nie miejcie w ogóle zaufania do tego, co się dzieje naokoło. I nie nagrywam tego filmu po to, żeby wzbudzić jakieś współczucie, ale nagrywam ten film właśnie ku przestrodze, żeby, żebyście mogli zobaczyć, co się może zdarzyć na pustej ulicy, gdzie tak naprawdę nie ma żadnych przeszkód do tego, żeby sobie spokojnie jechać. Jedyną przeszkodą jest to, że jakiś debil wpadł na pomysł, wybaczcie za moje słownictwo, ale ja nie potrafię znaleźć innego wytłumaczenia na innego określenia na osobę, która usypała takie coś specjalnie, żeby zwalniały samochody i skutery i żeby tego nie oznaczyć w żaden sposób. Wystarczyło naprawdę cokolwiek nawet obsypać jakimś kolorowym piaskiem. To nie trzeba być jakimś Einsteinem, żeby na coś takiego wpaść. I zazwyczaj staram się nagrywać pozytywne filmy, żeby dzielić się z wami jakimiś pozytywnymi rzeczami, ale w tym momencie no e, mam taki nastrój, a nie inny, więc nie będę tutaj nic ściemniać i nie będę oszukiwać i e, no, trzeba uważać naprawdę, ponieważ to, że wy jeździcie tak jak należy, to nie znaczy, że jesteście w stu procentach um, jesteście w stu procentach bezpieczni. Ja jeszcze, bo słuchajcie, podjechałam do apteki i tutaj też no, trochę mnie zaskoczyła pani farmaceutka, znaczy ona na pewno nie była farmaceutką. E, Dała mi jakiś taki Płyn przezroczysty. E, zaczęłam się dopytywać, czy to jest e, antybakteryjne. Nie mogłam się znowu dogadać z tą panią, więc wpisałam w Google Translate i ona później coś tam mi znalazła. Próbowałam e, poprosić ją o gazę, ale dawała mi plastry. Ja mam, słuchajcie, ja mam no, dziurę na kolanie. Możecie zobaczyć, jaka ona jest duża. Wybaczcie, że tak to pokazuję, ale podeszłam z czymś takim, pokazałam tej pani. Tutaj mam też dziurę na ręku, mam też zdrapane kostki. E, zaraz później może dogram, pokażę wam w zasadzie, co się stało, więc pokazuję jej, co mi się stało i ona nie wie, co mi podać. No, byłam naprawdę zdziwiona, chciała mi dać plaster z klejem, gdzie no co ja zrobię, przykleję sobie do rany plaster? Bez sensu, więc e, kupiłam sobie bandaż, e, ona dała mi chusteczkę i dostałam jakiś taki płyn niby oczyszczający, ale polałam sobie te rany płynem i przecierałam chusteczkami. W ogóle mi brud z tego nawet nie zszedł, więc ja nie wiem, co to miało niby wyczyścić. Na pewno nie zabiło to żadnych bakterii. Więc z tej apteki i w ogóle jak już przyjechałam do tej apteki, to zaczęło mi się robić słabo, bo ja nie znoszę zbyt dobrze widoku krwi u siebie. Sama krew jako taką mnie nie obrzydza, ale świadomość tego, że moja skóra jest przycięta, no nawet teraz jak o tym myślę, to mi się niedobrze robi. I stamtąd musiałam pojechać do innej apteki i jest tutaj taka apteka, która jest międzynarodowa. Postaram się wkleić Wam e, nazwę tej apteki. Jeżeli będziecie na Bali, to polecam Wam jechać bezpośrednio do niej, a nie do takich małych lokalnych aptek, bo mo- może będziecie mieli farta, ale może traficie też na taką osobę, która nie zna się kompletnie na rzeczy. No i tam już w tej drugiej aptece dostałam płyn antybakteryjny na bazie alkoholu, kupiłam sobie takie duże gazy i kupiłam też więcej bandaży, no i kupiłam też coś takiego, nie wiem do końca co to jest, ale to wygląda trochę jak gencjana, tylko w innym kolorze. Możecie zobaczyć taki żółty kolor tutaj. To już tutaj sobie to obmyłam. Uff, Boże, wiecie co, właśnie patrzę na tą ranę, no skóra mi wisi tutaj i ja nie wiem za bardzo, co mam teraz zrobić z tą skórą. Na razie przemyłam sobie te rany. Dzięki Bogu nie mam nic do szycia, naprawdę dzięki Bogu. Hmm. Jeszcze jak jechałam do apteki, do tej drugiej apteki, to muszę Wam powiedzieć, że tak się rozkleiłam, że zaczęłam po prostu ryczeć jak dziecko. Naprawdę, po prostu tak we mnie emocje się podniosły i nawet teraz w ogóle jak sobie o tym myślę, to łzy mi napływają do oczu. Nie potrafię tego do końca um, jakoś uzasadnić, ale wybuchłam takim płaczem, że normalnie jak jechałam na tym skuterze, to jechałam chyba z, nie wiem, dwadzieścia na godzinę, bo po prostu tak szlochałam, że aż się cała trzęsłam. A, no, ale cóż, e, trzeba być na takie okoliczności chyba po prostu jakoś e, psychicznie przygotowanym. No, zresztą, no nie wiem, czy da się być przygotowanym. A cieszę się, że teraz już siedzę w mieszkaniu i że wszystko jest dobrze i naprawdę nic takiego strasznie poważnego się nie stało, nawet szwów nie muszę mieć zakładanych, nie muszę nawet jechać do szpitala, więc naprawdę miałam bardzo dużo szczęścia w całej tej strasznej sytuacji.
I no i teraz już e, trochę lepiej się czuję, e, bo powiem Wam, że po prostu chciało mi się wymiotować. E, I e, nie to, że kręciło mi się w głowie, nie wiem, jak to powiedzieć po angielsku, mówi się lightheaded. Um, słabo mi się po prostu robiło. E, na samą myśl po prostu o tym, co się stało, ale wiecie co, potraktuję tę sytuację jako taką nauczkę. Nauczkę, chociaż nie uważam, że zrobiłam coś złego. Możecie mieć absolutnie inne zdanie na ten temat. To jakby... No, trudno, stało się. Ale uważam, że ja nie zrobiłam nic złego w tej sytuacji i zachowałam e, wszelkie środki ostrożności. Natomiast będzie to dla mnie nauczką, żeby nie czuć się bezpiecznie i takim przypomnieniem, żeby nie czuć się bezpiecznie nawet w takich miejscach, gdzie mogłabym się czuć najbezpieczniej, ponieważ nie ma teoretycznie żadnego zagrożenia. Otóż nie. Jeżdżąc tutaj na skuterze, zagrożenie jest zawsze. I nawet jeżeli my jeździmy poprawnie, to miejcie na uwadze, że w każdej chwili może wydarzyć się jakaś tragedia. Dzięki Bogu u mnie nie wydarzyła się żadna tragedia. No ale ja jestem naprawdę przerażona. Muszę po prostu wziąć kilka głębszych oddechów, napić się jakiejś herbaty, uspokoić się. No i co? Mam nadzieję, że mam nadzieję, że jeżeli będziecie jechać gdzieś na wakacje do takich państw, gdzie drogi są wątpliwej jakości i wszystko to, co się dzieje na drogach, jest kompletnie nieuregulowane i nie można nawet nigdzie zgłosić tego, że jest sobie taka jakaś rzecz na drodze, która jest po prostu niebezpieczna, no to mam nadzieję, że wy po prostu zachowacie ostrożność i że nic złego wam się nie przydarzy. No i dziś to tyle, a tymczasem ja chyba sobie pomedytuję albo po prostu postaram się odstresować. Wybaczcie, jeżeli przekazałam wam jakieś takie negatywne emocje tym filmem, ale inaczej nie potrafię, nie, nie potrafię się uśmiechać. Znaczy ja trochę teraz się uśmiecham, ale to jest bardziej ze stresu. No, ale tak, wezmę to, po prostu potraktuję jako nauczkę i popracuję nad tym, żeby wrócił do mnie dobry nastrój. Dzięki, słuchajcie, do zobaczenia i bye bye.